Także cześć siemanko, z tej strony AgroLajon. Jak widzicie dzisiaj, no pięćdziesiątka piątka rotacyjną. Dzisiaj sianokosy. No kurwa, no wypierdalaj. No i dzisiaj, tutaj, dzisiaj już tutaj sobie przyjechałem, żeby fajnie jakoś tam zakręcać. Sobie jeżdżę. Sobie pola tam mąki pokupywałem, można tak powiedzieć. Dzisiaj tutaj trzysta pięćdziesiąt pięć. Kurde, jak słabo to się jakoś jest. Kabina puszka da, no widzicie. Stopka jest. Stół możemy zamknąć, ale akurat jest ciepło. Dlatego mi nadawał. To u nas po polsku. Dzisiaj. <laughs> Dlaczego? Wałek sobie damy. No. Za jeszcze tam chwilę możecie patrzeć na tą pięćdziesiątkę piątkę. Sobie trochę screena zrobię. Screena zrobiłem. Co? Ruszamy z tą akcją. Żebyście trochę, trochę słyszeli tą maszynę, to sobie ustawienia. Czy to? O, trochę będzie słychać może. Ło, to idzie. Czekajcie, aż muszę sobie trochę ściszyć. Kurde, się trochę aż klawisze pomyliły. Przez to. Głośno tam nie musi być. Ważniejsze, aby jest. I było. Tutaj pojeździmy. Się też będzie przewracanie. To najpierw tutaj trochę pokosimy, a później będzie przewracanie siana trzydziechą.
I wyśniemy. Znowu tutaj przejdziemy. O matko! Siaczki. No co zrobić? Trudno życie. Czekać, może trochę więcej pojedziemy na godzinę. Aż dwadzieścia. Trochę na zakrętach też nie poszalejemy. Teraz rura. Już mi się trochę klawisze mylą. Nie gram na kierownicy, bo nawet nie mam. Też jest tak szybko. Idzie to. Z tym mijaka sobie zrobię. No i mijaczek już jest <clears throat> zrobiony. Tutaj też teraz zrobię mijaka. Trochę tak trzeba pojeździć. No kurwa! Trochę teraz buta można pocisnąć. Może tutaj też zakręciki. Się jakoś to zrobi. Więc co? Widzimy się, jak już tutaj będę przewracał na drugi dzień trzydziechą. Ten odcinek jest dwu, jak to? To później będziemy sobie trzydziechą przewracać. I widzimy się za chwilę. No a widzicie tutaj, jestem już tutaj już z powrotem. Już tutaj, też tutaj właśnie ciapałem. To znaczy trzydziestką rzucam słomę po polu. To znaczy siano. Dlatego blisko.
I sobie będę grabił w następnym odcinku i prasował. Siano to już sam wtedy sobie zwiozę. To znaczy. No lepiej, trochę słaba jakość, ale no. Ja nic nie poradzę. Więcej. Też jest słaba oglądalność, ale pieniążki z tego lecą. Idzie przeżyć. Jeszcze jak chodzi do podstawówki, to są rany. No i dzisiaj, dzisiaj tam parę dni nie było odcinka, <clears throat> no bo nie miałem zbytnio czasu na takie rzeczy. Głównie jak widzicie dzisiaj trochę czasu znalazłem. Myślę, że trochę będę odcinków nagrywał na zapas. Dzisiaj akurat nie jest odcinek na zapas. Nie pamiętajcie, dzisiaj nie jest odcinek na zapas. Może jutro coś nagram na zapas, może i nie. Ale raczej nie. Jutro raczej nic nie nagram na zapas. Będę miał, nie wiem. Bo nie będę miał czasu. Dużo. Dzisiaj raczej późno będzie odcinek, bo nagrałem to o godzinie dwudziestej pięć. Więc wiecie. Tutaj cofniemy już tak. Sobie tam czterdzieści, nie, to znaczy pięćdziesiątka piątka mi się cały czas myli. Tam już sobie stoi na polu. Trochę dzisiaj już tam szczelniej próbowałem pokosić nią. Jeszcze teraz sobie przelecimy tam dookoła pięćdziesiątką piątką. Tutaj jeszcze tutaj kawałeczki sobie przewrócę. Żeby mieć wreszcie święty spokój. Śmiejemy. Kurde, trzydziecha idzie. No powiecie, te drzwi cały czas tylko otwarte. No, nie chcę się zamykać. No. <laughs> Błędy aktorów.
No a tak, no jak obiecałem, jeszcze raz dookoła przyjedziemy. Naszą pięćdziesiątką piątką odpalimy. Siem do góry. O! Wyścigówa leci. W realu u mnie też tak chodzi. Siarka rotacyjna Z sto pięć V jeden, chyba coś takiego. Dobra. Siedzimy sobie i lecimy z tym koksem dzisiaj. Tutaj krzaka musiałem minąć, a teraz nic nie będę minął. Pierdolę to. Teraz sobie dookoła wjedziemy. Może dwa razy i pożegnam się kurtualnie i powiem dobra, nara. Nie no, żartuję, nie powiem tego. Tak, powiedziałem trochę poboczem. No kurde, te klawisze mi się mylą. Jak będę miał osiemnaście lat i nadal będę nagrywał, to kupię sobie wreszcie kierownicę. No i krzakami jedziemy. Na to nawet nie zwracajcie uwagi. Nierealne. <laughs> Może coś tutaj sąsiad grzebał. Ale i tak nim podpierdzielimy. Na sąsiada te worki. Wiem, co dwa razy przejedziemy. Jest trochę więcej. Buta samego końca. czterdziecha na pełnej. No kurde, cały czas mi się myli czterdziecha. Znaczy pięćdziesiąt, pięćdziesiątka piątka to jest. Lecimy sobie pięćdziesiątką piątką. No kurwy syn napisał do mnie. Dobra, lecimy sobie pięćdziesiątką piątką. Nie zwracajcie uwagi na to, co powiedziałem. I za miesiąc pole-, polecę komuś. Taki jeden kanał kolegi, który teraz wypisuje do mnie, czy coś pewnie nagrywam. Ale otóż ja już nagrywam. No, film będzie gdzieś na pewno o dwudziestej drugiej albo o dwudziestej trzeciej. Mogę się o, o rękę nawet, albo o stówę, że tak będzie. Oczywiście nie w realu.
Dobra, tak jak ja już dzisiaj obiecałem wam, że to już dzisiaj będzie koniec tego odcinka. Więc co, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na moim kanale, więc także trzymajcie się i do następnego.